Ksawery, zapraszam.
Chciałem nawiązać do tych mokradeł, na których żyją te zwierzęta. W związku z czym pomyślałem o tej Luizjanie, żeby do tych Stanów południowoamerykańskich gdzieś nawiązać, ale boję się, że zaszedłem za nisko i skończyłem w Meksyku. W związku z czym przypomina to bardziej chili con carne niż to, co miało.
Ksawery. Ty i klasyka się nie dogadujecie, ale ty i eksperymenty dogadujecie się w doskonały sposób. I jeśli mówisz, że zabłądziłeś, to proszę zawsze podróżuj bez GPS-a i bez mapy, bo ja chcę takie finały zawsze. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Mogę zacząć tańczyć?
Bara la bamba.
Fantastyczne, niesamowite. Mogłabym zjeść do końca. Moje gratulacje. Przy tym daniu się tańczy, a potem też się tańczy. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Wydaje mi się, że w głowie mam bigos. <laughs> Wszystko jest takie pomieszanie z poplątaniem, ale efekt jest dobry, tak jak dobry bigos.
Trzeba mieć odwagę, żeby kiedy smaki łączyć. Ostry, kwaśny, słodki. Wszystko mamy tutaj. To jest bardzo, bardzo, bardzo smaczny Ksawery. Naprawdę.
No i ja dzisiaj zatańczę.
Życzymy ci tego z całego serca.
Mariusz, zapraszam.
Zrobiłem dzisiaj ślimaki zapiekane w maśle, bułeczki takie przypalane palnikiem. Wyglądało petarda.
Od 1 do 10, jak jesteś z siebie zadowolony?
10.
No to ja lubię, to jest facet. Brawo. Tak trzeba iść do rzeczy.
Dziękuję.
O, pewny siebie.
Nie no, w tym daniu już nie mogłoby być nic lepiej. <laughs> Jest dopracowane, jest perfekt.
Dycha.
To jest na 10?
Tak, jasne.
Naprawdę? Dobra, ale 10 na 20.
To czyli 5 na 10.
Tak. <laughs> Brawo, umiesz liczyć. Ja ci powiem dlaczego. To nie jest złe. Ten puree to jest bardzo fajny, jest łagodny, mamy czosnek ze ślimaki, wiesz, balansujemy, jest bardzo przyjemnie, ale to masło czosnkowe do ślimaki powinno być mocniejsze. Trzeba było otoczyć ten ślimak masłem, wiesz, on jest trochę suchy. To nie znaczy, że jest złe, ale to jest piątka.
Okej. Dobrze.